Szczęść Boże, dzień dobry, bardzo serdecznie witam Państwa zebranych tutaj na Jasnej Górze, jak i tych, którzy łączą się z nami przez transmisję internetową. Proszę Państwa, rozpocznie się za chwileczkę trzysta dziewięćdziesiąte dziewiąte zebranie plenarne Konferencji Episkopatu Polski. Ten briefing ma nam króciutko przybliżyć tematykę tego spotkania, główne informacje o tym, o czym księża biskupi będą rozmawiać, a później także przekażę kilka informacji praktycznych, które z całą pewnością pomogą Państwu w lepszej obsłudze całego wydarzenia. Część biskupów przyjechała na Jasną Górę już wczoraj, dzisiaj o godzinie siódmej czterdzieści została odprawiona pod obrazem Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej msza święta pod przewodnictwem arcybiskupa Tadeusza Wojdy, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski. Takie preludium do zebrania plenarnego, które rozpocznie się punktualnie o godzinie jedenastej, czyli za kwadrans. Proszę Państwa, o czym biskupi będą rozmawiać w czasie tych dwóch dni obrad? Na spotkanie tradycyjnie już jest zaproszony arcybiskup nuncjusz Antonio Guido Filipazzi, który tradycyjnie też skieruje kilka słów pozdrowień i, jak to zwykle bywa, parę konkretnych kwestii do refleksji dla księży biskupów na to zebranie. On rozpocznie to spotkanie, czyli po, po godzinie jedenastej będzie miał swoje wystąpienie i później już obrady będą się toczyć zwykłym nurtem. To, co jest jednym z głównych tematów spotkania, to relacja z zakończonego niedawno synodu o synodalności. Wszyscy pamiętamy, że delegatami Konferencji Episkopatu Polski byli arcybiskup Józef Górzyński, biskup Sławomir Oder i biskup Jacek Grzybowski. Na synodzie również z nominacji papieskiej był obecny na konferencji episkopatu kardynał Grzegorz Ryś. Ci biskupi przedstawią sprawozdanie z tej ostatniej rzymskiej sesji, a równocześnie podzielą się swoimi refleksjami, opiniami pracy w grupach, no i tym, co w czasie synodu zostało przygotowane. <coughs> W czasie tego zebrania plenarnego będzie też bardzo dużo głosowań. Głosowania to jest część integralna każdego zebrania plenarnego. Jest ona związana z wymianą gremiów, kończą się kadencje, rozpoczynają nowe, a zatem księża biskupi będą sporo tych głosowań mieli, ponad czterdzieści tym razem. Te głosowania po ich przeprowadzeniu będziemy, znaczy wyniki tych głosowań będziemy po ich przeprowadzeniu sukcesywnie publikować na stronach Konferencji Episkopatu Polski. To, co z całą pewnością jest pewną nowością, to biskupi zdecydowali się po raz kolejny, to już drugi raz, na pracę w grupach. Duża część zebrania plenarnego będzie pracą w małych grupach, tym razem będzie to dziewięć grup roboczych, które będą w dużym stopniu rozmawiały, te grupy, i będą się zastanawiały nad sposobem procedowania Konferencji Episkopatu Polski, a zwłaszcza zebrania plenarnego. My oczywiście mamy swój statut, mamy regulamin obrad i to wszystko oczywiście nie ulega zmianie, natomiast zmieniają się pewne kryteria doboru tematów i sposobu ich weryfikacji. To jest między innymi związane z opublikowaną, z opublikowanym dokumentem Praedicate Evangelium, w którym między innymi jest mowa o, o pewnej korekcie relacji między Stolicą Apostolską i konferencjami episkopatów. No i to jest między innymi jeden z tematów, który na pewno będzie przedmiotem debaty i rozmów i refleksji w tych małych grupach, a później będzie podsumowanie na zebraniu, na forum zebrania plenarnego. To, co też jest ważne, biskupi oczywiście będą się modlić w czasie zebrania plenarnego, to jest nie tylko tradycją, ale i pewną koniecznością, ponieważ z modlitwy czerpiemy siłę do tego, żeby decyzje były podejmowane po dobrym rozeznaniu i po inspiracji Ducha Świętego, i gorąco wierzymy też, że ta modlitwa jest i będzie nam, księżom biskupom, w czasie tej, tego zebrania również bardzo potrzebna. Jutro o godzinie siódmej czterdzieści pięć zostanie odprawiona Eucharystia z udziałem wszystkich uczestniczących w zebraniu plenarnym biskupów, której będzie przewodniczył nowy arcybiskup, arcybiskup Wiesław Śmigiel, arcybiskup metropolita szczecińsko-kamieński.
Dzisiaj wieczorem natomiast w godzinie apelu księża biskupi również udadzą się do kaplicy Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej, by tam wspólnie się modlić. Rozważanie dzisiejsze poprowadzi biskup Wojciech Osial, którego w sobotę uroczysty ingres do katedry łowickiej mogliśmy przeżywać. Proszę Państwa, to tyle, jeżeli chodzi o główny zarys tematów. Oczywiście tych tematów szczegółowych będzie więcej, między innymi arcybiskup prymas Wojciech Polak będzie mówił o no już bliskich zakończenia pracach Niezależnej Komisji Historycznej dotyczącej zbadania kwestii nadużyć w Kościele. Ta komisja jest na etapie bardzo zaawansowanych konsultacji, w tej chwili zwłaszcza z konsultą wyższych przełożonych zakonów męskich oraz konsultą wyższych przełożonych zakonów żeńskich, ponieważ te wszystkie gremia w jakiś sposób muszą koordynować te prace i w te prace zostały już włączone. Ale o szczegółach oczywiście będę mógł więcej powiedzieć Państwu pewnie na zakończenie spotkania plenarnego. Proszę Państwa, jedną z ważnych rzeczy, która odbędzie się już po zebraniu plenarnym, będzie zapowiadane już wcześniej spotkanie z osobami skrzywdzonymi. Może tytułem przypomnienia, trzynastego maja tego roku grupa osób skrzywdzonych skierowała list do Rady Stałej Konferencji Episkopatu Polski. Na ten list ta grupa kilkunastu osób otrzymała odpowiedź jedenastego czerwca i między innymi w tej odpowiedzi było zaproszenie na spotkanie, które zostanie tutaj zorganizowane jutro na Jasnej Górze. Jako że to spotkanie, to będzie pierwsze tego typu spotkanie, spotkanie episkopatu z reprezentacją, delegacją osób skrzywdzonych i sygnatariuszy listu do biskupów, z racji tej, że mamy do czynienia z bardzo delikatną materią, będą tam obecne osoby skrzywdzone. Chcemy zachować dosyć szczególny, szczególną atmosferę tego spotkania i zachować dużą dozę prywatności dla tych osób, dlatego bardzo Państwa prosimy o to, by nie gonić za tymi osobami. Spotkanie oczywiście będzie zamknięte, niedostępne dla osób z zewnątrz. Chcemy, by była to rzeczywista atmosfera rozmowy, wsłuchania się księży biskupów w głos osób skrzywdzonych, a z drugiej strony też okazja do braterskiego, dialogu między osobami, które doznały krzywd w Kościele i osobami, które za ten Kościół dzisiaj w Polsce odpowiadają. Myślę, że będzie to ważne spotkanie. Ono jest wyczekiwane od dłuższego czasu. Stąd też jeszcze raz bardzo Państwa proszę o to, by nie nalegać, nie gonić tutaj po Jasnej Górze i nie szukać osób do kontaktów, do rozmów. Prosimy, by uszanować szczególny charakter tego spotkania, jego bardzo dużą prywatność, zwłaszcza że mamy do czynienia z osobami, które chcą powiedzieć o swoim życiu, a zatem dotkniemy bardzo osobistych rzeczy, które bardzo często nie są po to, by je publikować. Natomiast to nie jest też tak, że nie będziemy o tym mówić. Zdecydowaliśmy się tutaj po konsultacjach z osobami skrzywdzonymi, że jutro wieczorem zorganizujemy tutaj w tej sali specjalny briefing po tym spotkaniu. Planujemy go na godzinę osiemnastą. To będzie briefing, w którym wezmą udział zarówno przedstawiciele tej grupy sygnatariuszy listu do Rady Stałej, jak również przedstawicieli, przedstawiciele episkopatu. To będzie krótki briefing, kilkunastominutowy prawdopodobnie, ale chcielibyśmy, by także do Państwa, do dziennikarzy dotarł głos z tego ważnego spotkania. Natomiast, tak jak mówię, bardzo byśmy prosili, by wcześniej pomóc jednej i drugiej stronie w spokojnej, dobrej, braterskiej rozmowie o rzeczach trudnych. Do tego potrzeba jest mądrości, spokoju i także modlitwy. Jeżeli chodzi o spotkanie z mediami po zebraniu plenarnym, tak jak wspomniałem, jak już pisaliśmy w, w informacji prasowej, jutro nie planujemy dużej konferencji prasowej po zebraniu plenarnym, co ma także związek z tym, że będziemy mieli drugi briefing wieczorem. Natomiast bezpośrednio po zakończeniu obrad, około godziny czternastej piętnaście, czternastej dwadzieścia, zapraszamy Państwa także tutaj, dziennikarzy akredytowanych, na briefing po zebraniu plenarnym. Weźmie w nim udział kilku biskupów, ale ze względu na, także na to popołudniowe spotkanie, o którym mówiłem wcześniej, ten briefing będzie krótszy, nie będzie to długa konferencja prasowa. Natomiast o najważniejszych spotka- tematach zebrania plenarnego, o najważniejszych ustaleniach oczywiście będziemy chcieli Państwu powiedzieć. Także Proszę być czujnym w zależności od tego, o której godzinie obrady się zakończą. Planujemy zakończenie obrad na godzinę czternastą, ale wiadomo, czasami doświadczenie uczy, że mogą być małe poślizgi. Jeżeli zakończymy spotkanie punktualnie o czternastej, to około godziny czternastej piętnaście, czternastej dwadzieścia tutaj taki briefing po zebraniu plenarnym zostanie zorganizowany, na który bardzo serdecznie Państwa zapraszam. I jeszcze jedna informacja, o której też Państwo zapewne wiecie. Po zakończeniu zebrania plenarnego, czyli od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego listopada, tutaj na Jasnej Górze, rozpoczną się również rekolekcje dla biskupów. W tym roku poprowadzi ojciec profesor Jarosław Kupczak, dominikanin, i miejmy nadzieję, że będzie to także duże duchowe przeżycie dla tych, którzy w nich będą uczestniczyć. Proszę Państwa, to tyle, jeżeli chodzi o informacje. Mamy godzinę jedenastą. Tak jak jest to w zwyczaju, będzie można teraz wejść ze mną na pięć minut na salę obrad, zrobić parę zdjęć. Wszystkie pytania, które Państwo będziecie mieli, odkładamy na właśnie briefing po zebraniu plenarnym, no bo teraz jesteśmy przed obradami, więc o, o obradach raczej, po obradach będziemy mieli na pewno więcej informacji Państwu do do przekazania. Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Zapraszam chętnych do wejścia ze mną na salę. Wejdziemy tam na trzy minuty, można się po sali poruszać, a później prosiłbym Państwa także o, o opuszczenie sali, żeby zostawić księżom biskupom możliwość na debatę w spokoju o ważnych sprawach dla Kościoła w Polsce. Dziękuję bardzo, szczęść Boże i do zobaczenia.